pierwszego czerwca rusza rywalizacja o Puchar Rowerowej Stolicy Polski. Gnieźnianie już tradycyjnie wezmą udział w tym wyścigu na kilometry i kto wie, być może po raz kolejny wszyscy zaskoczymy się nawzajem wspólną skutecznością.
Startujemy pierwszego czerwca, Rowerowa Stolica Polski, czwarta edycja. Zapraszam wszystkich dla, do kręcenia kilometrów. Kilometry kręcimy dla Gniezna, ale pamiętajmy, żeby odpalić naszą apkę Rowerowa Stolica Polski, żeby ci, którzy są jeszcze nie zalogowani, wybrać miasto Gniezno. Podczas treningu, który odbył się w maju, udało nam się osiągnąć szóste miejsce, sto czterdzieści siedem tysięcy kilometrów przejechanych. I mało i dużo. Ja myślę, że teraz powinniśmy się zmobilizować, bo już wcześniej byliśmy na pudle, mieliśmy trzecie miejsce, w zeszłym roku czwarte miejsce. No więc tak sobie myślę, skoro rowerowa stolica Polski, pierwsza stolica Polski, no może nam się uda a, wskoczyć na pudło i byłoby miło, gdybyśmy poprawili swoje lokaty z lat ubiegłych. A mówiąc całkiem poważnie, cały czerwiec kręcić można kilometry każdego dnia, gdzie się chce, tylko trzeba pamiętać o tym, żeby e, odpalić apkę e, w telefonie. Dlatego też miasto buduje coraz więcej dróg i ścieżek rowerowych, aby było też gdzie kręcić te kilometry. Nie ukrywam, że również w ramach stowarzyszenia międzygminnego będziemy ubiegali się o środki zewnętrzne właśnie na budowę ścieżek rowerowych. Także to też jest takie zobowiązanie moje w stosunku do mieszkańców, że kręcimy kilometry, a miasto będzie budowało dalsze ścieżki rowerowe, żeby gdzie te kilometry mieć, kręcić.
Żeby zachęcić mieszkańców do kręcenia kilometrów, została zwiększona pula nagród pieniężnych za indywidualne osiągnięcia.
Po raz czwarty do mieszkańców wystosowujemy już teraz zaproszenie z konkursem Kręcimy dla Gniezna. Podobnie jak w poprzednich latach chcemy oczywiście zachęcić w różnych kategoriach do tego, aby do rywalizacji wziąć udział. Zwiększamy kwoty tych nagród, z tego względu rzeczywiście tych kilometrów przybywa, mieszkańcy i nie tylko mieszkańcy kręcący dla Gniezna rzeczywiście mocno się starają. Stąd pierwsze trzy miejsca wśród najlepszych pań, wśród najlepszych panów, wśród najlepszych seniorek i seniorów sześćdziesiąt plus będą nagrodzone za pierwsze miejsce czterysta złotych, za drugie trzysta, za trzecie dwieście. Kolejną kategorią będą kategorie wśród najlepszych uczennic i uczniów szkół podstawowych. W tym przypadku za pierwsze miejsce trzysta, za drugie dwieście, za trzecie sto. Najlepsze szkoły. Tu akurat mogą rywalizować wszystkie szkoły z terenu Gniezna, wszystkie przedszkola. W tych dwóch kategoriach pierwsze miejsce to tysiąc złotych, drugie sześćset, trzecie czterysta. I najlepsza grupa poza grupą ogólną może wykręcić tysiąc dwieście złotych. Oczywiście to są nagrody te i ta, ta możliwość wzięcia udziału w ramach Kręcimy dla Gniezna, natomiast główny organizator miasto Bydgoszcz Dla najlepszych trzech miast funduje stację naprawczą, natomiast nagrodzeni zostaną wysokimi voucherami, wysokimi nagrodami również najlepsze trzy kobiety, które będą pokonywały kilometry w czerwcu i najlepsi panowie również, najlepsze trzy miejsca będą nagrodzone. W trakcie całego czerwca wiele wyzwań, wiele konkursów również dla tych, którzy będą rywalizować w Gnieźnie, o których będziemy na pewno informować co tydzień. I przede wszystkim to, co również najbardziej się przyjęło, na co cykliści czekają, czyli wspólne spotkania rowerowe, wspólne przejazdy. Preludium, jakby takim wprowadzeniem będzie już rajd w najbliższą niedzielę, dwudziestego dziewiątego maja. Zachęcamy wszystkich do udziału. Rozpocznie się on o godzinie dziewiątej trzydzieści, ale zbiórka już o dziewiątej przy hali sportowej, przy ulicy Sportowej, dokładnie przy stadionie hokejowym. pierwszego czerwca, bo tu jest jakby ten moment najważniejszy, zachęcamy wszystkich rowerzystów do przybycia na godzinę osiemnastą na rynek i również udziału w wspólnym pierwszym przejeździe. Z trzeciego na czwartego czerwca dwudziestoczterogodzinna sztafeta rowerowa. To już działanie również, które organizują także sami rowerzyści, jedno ze stowarzyszeń, jedno z organizacji na Dziećmiarkach. Tam także również na to wydarzenie gorąco zapraszamy. Co do samej działalności aplikacji, co do samego jego funkcjonowania, wystarczy pobrać aplikację Aktywne Miasta. To jest taki element, którym staramy się przypominać o tym, aby aplikację uruchamiać na co dzień. Taki drobny gadżet można odebrać sobie bezpośrednio w Urzędzie Miasta, ale również będziemy na wydarzeniach odbierać. Natomiast tu już sugestia do tych, którzy chcieliby pokombinować. Zachęcamy do tego, żeby rywalizować na zasadach fair play. Użytkownicy będą raz ostrzegani, jeżeli będą popełniali pewnego rodzaju wykroczenia, a do nich dochodzi, jeśli próbują przemieszczać się w samochodach, tramwajach, autobusach, tramwajach oczywiście nie w Gnieźnie, ale w całej Polsce, tam gdzie one występują, należy na to zwracać uwagę. Aplikacja będzie na pewno na to czuła. Jeżeli któryś z użytkowników lub któraś z użytkowniczek będzie miała jakikolwiek problem z aplikacją, również zachęcamy do kontaktu, będziemy starali się pomóc na bieżąco. Zapraszamy do kręcenia tego do tych kilometrów. Na pewno będziemy informować o przebiegu przedsięwzięcia za Państwa pośrednictwem, za co ogromnie już dziękujemy wszystkim patronom medialnym, wszystkim sponsorom. Do zobaczenia pierwszego czerwca na rynku.
Przypomnijmy, że przed rokiem Gniezno w rowerowej stolicy Polski zajęło czwarte miejsce. Wykręciliśmy trzysta pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Rywalizacja potrwa przez cały czerwiec.